Dzisiaj składamy hołd Michałowi Dąbrowiczowi, ofiarze Poznańskiego Czerwca pięćdziesiątego szóstego roku. Mówi się, że była to przypadkowa ofiara, bo okoliczności, w jakich zginął, mogłyby na to wskazywać. Miejsce, w którym został postrzelony w Poznaniu, było bardzo odległe od zdarzeń tych kluczowych, które się działy właśnie w pięćdziesiątym szóstym roku. Natomiast no, nie ulega wątpliwości, że ta tragedia, która dotknęła jego osobę i całą jego rodzinę, ona była w dwojaki sposób, można powiedzieć, tragiczna, ze względu na to, że Michał miał następnego dnia brać ślub. I tak naprawdę poza tym, że można powiedzieć, no nie doszło oczywiście do tego ślubu, bo nie mogło do niego dojść, no to jest to jedna z ofiar zaliczanych do tych sześćdziesięciu czy pięćdziesięciu siedmiu w zasadzie, bo mówi się o pięćdziesięciu siedmiu osobach, które zginęły właśnie w wydarzeniach czerwcowych w Poznaniu.
Myślę, że bardzo ważne jest pamiętać nie tylko o bohaterze Michale Dąbrowiczu. Średzki cmentarz to jest kawał historii. Pochowani są tutaj bohaterowie, bohaterowie Powstania Wielkopolskiego, bohaterowie drugiej wojny światowej, żołnierze, ofiary kaźni drugiej wojny światowej. I tutaj można naprawdę poznać historię naszego miasta, naszego regionu, Polski. Myślę, że to jest bardzo cenne, zwłaszcza że młodzież ze szkół, zwłaszcza średnich, przychodzi tutaj, sprząta te groby, uczy się tej historii i to jest bardzo dobra dla nich żywa nauka i lekcja historii.